Witajcie na kanale u Ketomamy. Witam Was serdecznie. Dziękuję, że tutaj przybywacie, że oglądacie moje filmiki, że komentujecie. Jest to dla mnie bardzo ważne. Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z tematem zachcianek. Zachcianek na diecie ketogenicznej, zachcianek jak zaczynacie dietę ketogeniczną i poradami, co macie zrobić, jeśli Was dopadną zachcianki. Jeśli jesteście ciekawi, zapraszam Was do oglądania. Słuchajcie, zachcianki to jest coś takiego, co się zdarza każdemu z nas, tak? Każdy z nas ma na coś ochotę w każdym momencie dnia, by sobie zjadł coś słodkiego, coś, nie wiem, kawę wypił, pochrupał coś i tak dalej, i tak dalej. Trzeba sobie zdać sprawę, że w momencie, kiedy będziecie zmieniać paliwo z diety standardowej, będziecie wchodzić w dietę ketogeniczną, te zachcianki będą się pojawiać, dlatego że wasze ciało, wasz organizm będzie po prostu ogłupiały, on nie będzie wiedział na początku, co się dzieje, dopóki się nie zaadoptujecie w diecie ketogenicznej, co trwa i nie trwa to 30 dni. Tak jak większość ludzi mówi, trwa to długo, dłużej, bo musi dojść do utrwalenia pewnych schematów w waszym organizmie, polegających na tym, że wasze ciało, wasz organizm będzie wybierał tłuszcz ponad cukier do pozyskiwania energii. I to nie trwa tylko 30 dni, nie wierzcie w to. Niemniej jednak pojawiają wam się zachcianki. Słuchajcie, zachcianki mogą być spowodowane poprzez problemy emocjonalne. Jeśli wiesz, że zajadasz smutki, że jesz więcej, jak jesteś w stresie, jeśli wiesz, że jedzenie jest dla ciebie pewnego rodzaju ukojeniem na twoje problemy, są to zachcianki, które są wywołane przez twoje emocje. Jeśli nie nauczysz się radzić sobie ze swoimi emocjami, to te zachcianki będą się pojawiać często, nawet na diecie ketogenicznej, tak? Więc musisz sobie po prostu poradzić z własnymi emocjami najpierw, żeby wiedzieć, że to nie są zachcianki wynikające z twoich emocji. Jeśli jest to stres, tak, to staraj się zrobić coś dla siebie, staraj się odłączyć od social media, staraj się wyłączyć telefon, zrobić dla siebie coś przyjemnego, oglądać telewizję z jakimiś śmiesznymi programami, tak, żeby po prostu ten stres opadł. Możesz wyjść na długi spacer, przebywać na łonie natury, tak? To również pomoże Ci rozładować ten stres i w momencie, kiedy wtedy czujesz jedzenie, tym bardziej Ci to pomoże, bo nie zabierzesz ze sobą tego snaka, pójdziesz na spacer, wrócisz i prawdopodobnie już Ci się jeść nie będzie chciało. Jesteś na diecie ketogenicznej i nadal masz zachcianki. Jak sobie z tym poradzić? No przede wszystkim w momencie, kiedy one przychodzą na samym początku, postaraj się Jeść, przekąszać rzeczy, które są dozwolone na diecie ketogenicznej, jak jajka, jak awokado, jak orzechy, jak sery, ale pamiętaj, w dozwolonych ilościach, nie w nadmiarze, tylko tyle, ile możesz, tak? Nie mówię, żebyś zjadł cały ser, kilo sera, czy 10 jajek. Jedno jajko, pół awokado, wiecie, garść orzechów powinna wystarczyć, bo wiemy o tym, że na diecie ketogenicznej, słuchajcie, one na początku, wszyscy mówią, że nie powinny się pojawiać, a się pojawiają, zwłaszcza u kobiet, tak? Pojawiają się z uwagi na hormony, którymi nasze ciało jest sterowane. Także tak, spróbujcie zastąpić to po prostu czymś tłustym. Druga rzecz, sprawdźcie, czy w diecie nie ma jakichś ukrytych cukrów, bo może nie doczytaliście etykiet, może gdzieś w czymś się kryje cukier i jesteście cały czas na pograniczu ketozy i diety węglowej i to powoduje u Was te ciągłe zachcianki. Kolejną rzeczą, którą możecie zrobić, jeśli zachcianki przychodzą, to jest podnieść troszeczkę białko, które Was nasyci na dłużej i nie będziecie po prostu się czuli głodni między posiłkami, tak? Jeśli pamiętajcie, że uczucie głodu to jest coś innego niż apetyt. Głód to jest uczucie fizyczne, apetyt to jest bardziej uczucie psychiczne i chęć zjedzenia czegoś, tak? To nie jest fizyczna potrzeba jedzenia, więc w momencie, kiedy zaspokoicie swój głód, nie powinniście mieć apetytu na snaki, tak? Może w ten sposób to ujmę. Kolejną rzeczą jest, jeśli nadal czujecie się, że jesteście niedojedzeni i ciągle chce Wam się jeść pomiędzy posiłkami, spróbujcie również podnieść troszeczkę tłuszcz. Niedużo, troszeczkę. Powinno Wam to pomóc, dlatego że tłuszcz syci na dłużej i powinien na dłużej Wam po prostu dostarczyć paliwa. Kolejną rzeczą jest to, żebyście byli otwarci na uczucie głodu. Uczucie głodu nie jest niczym złym. Sygnalizuje nam tylko po prostu to, że organizm coś by zjadł. Ale też również w momencie, kiedy się odchudzacie, sygnalizuje Wam, że w tym momencie spala Wasz tłuszcz, tak, organizm. Także niekoniecznie, gdy czujesz się głodny, a wiesz, że do następnego posiłku masz jeszcze, nie wiem, pół godziny, musisz coś zjeść w danej chwili. Możesz poczekać, możesz sobie przygotować i skonsumować swój posiłek o odpowiedniej porze. Nie bać się tego uczucia głodu. Słuchajcie, ja kiedyś miałam panikę na głód. Bałam się, że wyjdę z domu na zakupy i będę głodna. To było niesamowite uczucie strachu. Żyję w cywilizowanym świecie, mogę sobie wejść do sklepu w każdej chwili coś kupić, a ja się bałam, ja ze sobą nosiłam torby <laughs> jedzenia zawsze. W tym momencie jest inaczej. Ale tak, jest to uczucie strachu tak ogarniające, że ludzie się boją po prostu wyjść bez snaków na ulicę. Nie musicie ich mieć. Także nie bójcie się też uczucia głodu. No i kolejną rzeczą jest, słuchajcie, trzymajcie się, po prostu trzymajcie się swoich postanowień. Jak jecie 3 posiłki, to jecie 3 posiłki i tyle. Czasem jest też tak, że uczucie głodu, uczucie Chęć snakowania, zachcianki przychodzą w momencie, kiedy jesteście spragnieni, kiedy Wam się chce pić, więc spróbujcie sobie po prostu wypić szklankę wody i zobaczcie, czy to uczucie nie odejdzie. Ale jest jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, zachcianki mówią nam o tym, czego w naszym organizmie brakuje i o tym opowiem Wam za chwilkę. Jeśli dopada Was apetyt na słodycze, jest bardzo możliwe, że w Waszej diecie brakuje chromu, fosforu, siarki lub węgla. Co wtedy zrobić, słuchajcie? Postaraj się jeść na przykład bataty, kapusty, również kapusta kiszona bardzo powinna Wam pomóc. Wołowina, żurawina, wątroba, ale generalnie troszeczkę więcej tłuszczu również. Kiedy masz apetyt na pieczywo na przykład lub jakieś solone przekąski, słone snaki, generalnie węglowodanowe takie przekąski, to może być to znak, że w Twojej diecie jest za mało białka. Po prostu zwiększ ilość białka. Jeśli masz ochotę na słone rzeczy, to bardzo prawdopodobne jest, że brakuje Ci mikroelementów. Sodu, krzemu na przykład. Co zrobić? Jeść tłuste ryby, nasiona, orzechy, ale również sprawdź swoje nadnercza, bo możesz mieć również jakieś problemy z nadnerczami. Jeśli masz ochotę na przekąski z dużą zawartością tłustych węglowodanów, to może to oznaczać, że brakuje Ci w diecie wapnia. Co zrobić w tym przypadku? Po prostu jeść więcej tłuszczu. Ale jeśli okaże się, że te zachcianki Tobie nie znikają, co masz zrobić wtedy? Bo też tak może się stać. Musisz zwiększyć w swojej diecie wtedy zielone warzywa, musisz zwiększyć ilość jedzenia kapusty, jarmużu, zielonych warzyw generalnie, ale również nasiona, na przykład sezamu. I tutaj coś dla mnie, słuchajcie, jeśli macie ochotę, tak jak ja, ciągle na kawę i Wam się ciągle tej kawy chce, to może to oznaczać, że w Waszej diecie brakuje siarki, fosforu i żelaza. I co ja w tym momencie powinnam zrobić? Powinnam jeść więcej ryb, więcej jajek, wątrobę, cebulę na przykład, więcej czosnku, więcej papryki, wszystko, co zawiera po prostu te składniki. Słuchajcie, ja jem bardzo dużo czosnku, ja jem bardzo dużo cebuli, ja jem bardzo dużo, jadłam bardzo dużo jajek, a mimo wszystko miałam te zachcianki, więc u mnie to jest psychiczne, podejrzewam. Gdy dopada Cię na przykład ochota na napoje gazowane albo lubisz pić bardzo dużo napoi gazowanych, to może to również oznaczać, że brakuje w Twojej diecie wapnia, czyli powinnaś zwiększyć jedzenie warzyw zielonych liściastych, jak również nasion i orzechów. Jeśli masz apetyt na czekoladę, to kobiety, możesz być przed miesiączką albo <laughs> brakuje w Twojej diecie magnezu, po prostu brakuje w Twojej diecie magnezu. Co wtedy zrobić? Po prostu jeść produkty, które ten magnez zawierają, czyli orzechy, nasiona i warzywa liściaste. Ale ponieważ wiele osób ma niedobory magnezu, mimo wszystko, że te rzeczy je, to również dobrze jest suplementować magnez po prostu z zewnątrz. I teraz słuchajcie, coś, Co się okazuje być niesamowite, jeśli masz ochotę na żółty ser, to może to oznaczać, że brakuje ci bliskości drugiej osoby. Tak, to może się wydać śmieszne, ale jedzenie sera i ser wywołuje u nas takie same reakcje fizjologiczne, bardzo podobne do tych, które zachodzą w momencie, kiedy odczuwamy bliskość fizyczną z kimś, kogo lubimy, kochamy i tak dalej, i tak dalej. Także <laughs> jak macie ochotę na ser, to idźcie się do kogoś przytulić. Może wam to pomoże. Słuchajcie, tyle w temacie zachcianek wam chciałam powiedzieć. Mam nadzieję, że filmik okazał się dla was pomocny. Ja swoje informacje czerpię z książki, którą ostatnio zakupiłam. Podlinkuję ją wam na dole. Bardzo mi ta książka rozświetla w głowie. Uznałam, że ten temat warto również wam przedstawić i naświetlić, ale pamiętajcie, zachcianki. Moim zdaniem największy początek i więcej ich kreujemy u siebie w głowie. I są to zazwyczaj, w moim przekonaniu i w moim doświadczeniu również, są to zachcianki związane z emocjami, z zajadaniem emocji, tak? Ja na przykład mam tak, że jak mam duży stres, nie jem. Wtedy mi się w ogóle nie chce jeść, ale jak jestem zmęczona, to bym sobie podjadła przed telewizorem zwłaszcza. Jak coś mi nie wyjdzie, też bym sobie coś pojadła i wtedy mi się chce najbardziej chamskiego jedzenia. Przed miesiączką również mam zachcianki, nawet na diecie ketogenicznej i tak wtedy stosuję te metody, które Wam wspomniałam na początku. Jem więcej tłuszczu, jem troszeczkę więcej węglowodanów również w tym okresie, bo to mi pozwala kontrolować te zachcianki, a nie wybija mnie z ketozy. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten temat okazał się dla Was pomocny. Subskrybujcie mój kanał, niech Was tutaj więcej dołącza. Mam nadzieję, że treści Wam się podobają. Dajcie mi łapkę w górę. Uderzcie sobie w ten dzwoneczek, żeby więcej informacji dostawać ode mnie w momencie, kiedy będę je uploadować na kanał. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa!